Nagramy.
Nie nagrywaj, bo jestem zdenerwowany.
Nagramy zdenerwowanego Marcina. 29 kwietnia mamy jedno pole kukurydzy posiane, 2,5 hektara niecałe. I awaria się stała. Deska się przewróciła, nikt jej nie wbił, tylko była oparta.
Sama się nie przewróciła.
Wiatr ją przewrócił.
No, tylko ktoś ją wyciągnął najpierw, później się przewróciła.
Tak. No i się gałąź obłamała.
No. Świetnie. 5 minut roboty.
Ale jak ładnie kto to zrobił?
No.
Kto to robił?
No ja. A kto?
Jedziemy testować naszą bronę nową. Jak mówiłem, docelowo to po ściernie będziemy tym robić, ale chcemy zobaczyć, jak to tutaj po gruberze będzie wyglądało, bo tutaj troszkę też na obrotniku takie grudy były powyciągane, bryły, też trawa trochę takiej dernie powyciągane, no i chcemy zobaczyć, czy to coś wymiesza w miarę ładnie, ogólnie jak to będzie szło. Także jadę. Tak się wcześniej zastanawialiśmy pierwotnie nad broną, znaleźliśmy firmę Agromasz. Nie wiem, czy wiecie, ale tylko że oni robią 7,5 metra. Też składaną tak jak tutaj na dwa do góry, czyli po złożeniu prawie 4 metry plus jeszcze sama brona, jak mamy ją podniesioną do góry, no to kurczę ponad 4 metry, chyba z 4,20 do góry wystaje. Plus jak jeszcze teraz widzicie tył troszkę zadarty, to jeszcze lepiej. No i wtedy przez wioskę, u nas na wiosce to kable za wysoko nie są, to wszystkie kable pozrywane, czy nawet gdzieś pod jakąś wiatę wjechać, no problem. No i dzwoniłem nawet się dowiadywać w Agromaszu, czy mają może jakieś mniejsze, czy planują, czy mogą zrobić mniejszą. Powiedzieli, że nie, bo to jest przewidziane dla dużych gospodarstw, co właśnie w striptillu robią, uprawy pasowej i oni mają taki ciągnik. Ja mówię, że mi nie o ciągnik chodzi, tylko o wysokość, no ale dobra, odpuściliśmy i szukałem właśnie w internecie, że Mandam coś takiego robi, produkuje. No, u dealera, u Osadkowskiego zamówiliśmy, akurat producent miał na placu, tylko te talerze podokładał, bo było bez talerzy. No i chyba, nie wiem, tydzień czy 2 tygodnie temu do dealera właśnie dowieźli tą bronę, także będziemy zaraz testować. Przetestowaliśmy sprzęt, działa, ale tam musimy też przy poprzeczce jeszcze na obrotniku poprawić, bo takie dernie są fest. I talerzówką Marcin podjedzie, a ja wezmę po całości, Jacusie zaczepię i Jacusiami, wałami to przejadę, żeby te grudy porozwalać.
A jadę teraz z wałami, z Jacusiami naszymi. Jadę tam na pole to spróbować doprawić tą grudę, rozbić. Marcin pojechał z talerzówką już wcześniej troszkę. Te uwrotniki, gdzie największe grudy, bryły, trawy. Chociaż to było opryskane glifosatem, ale wiecie, jak korzenie czy coś, to i tak to talerzówką to trochę potnie. No, z Jacusiami jadę. Tam oponki taka, jedna oponka taka troszkę na słowo honoru, to widzicie 35 na godzinę i nastawiłem, szybciej nie jadę, żeby dojechać, bo żeby problemu nie było. Przewiózłbym chyba 50 na godzinę, to chyba bym nie dojechał. Także pomału zajedziemy, później na polu zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tutaj pokażę wam jęczmień. Ten, co kiedyś wam też z drogi pokazywałem, tylko że nic nie było widać. Teraz przez tą brudną szybę też chyba nie będzie widać, ale patrzcie. Nawet jakoś wygląda. Na razie czystych chwastów nie ma, ale będzie trzeba, jak się coś pojawi, jechać z jakimś herbicydem. Dojechaliśmy na pole, patrzcie się tutaj właśnie, jak to trochę słabo wygląda. No, Marcin tu talerzówką trochę posieka. A ja wałeczkami, naszymi Jacusiami to grudki porozgniatam, zagęści. Będzie ładnie. Muszę odbezpieczyć. Pokażę wam, chociaż pewnie wiecie, jak to się rozkłada. Idziemy. Z latarką na czole. Pyk. Znowu automatyk. Przekładamy. Gdzie to jest? Okej. No i tyle. Podzielone. A musimy odjechać. U nas Marcinek nas rozjedzie. Tak. Dobra. I teraz tak, mamy odbezpieczone, cofamy. I patrzcie, co się zaraz wydarzy. O. Kurde.
Idzie. Widzicie? Pomalutku. Pomalutku. Tak. Możemy pomalutku rozkładać. I rozłożone. Tutaj ogólnie na tym polu to takie bardzo grudy. No bo sucho było pozbijane, może nie sucho, ale twardo jak 150. Wałuję tutaj, tam Marcin jeszcze talerzuje. Ustawiłem sobie co drugi przejazd. Pojadę w jedną stronę, później wrócę między tymi i skończę akurat z tej strony. Bo pojawi się błąd, problem. Kolejny do zgłoszenia będzie na serwisie, bo dojeżdżam do końca na autopilocie, zawracam, wyszukuję się, ustawiam się do następnej ścieżki. Załączam autopilota, on mi skręca, jedzie, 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 po chwili rozłącza i błąd wyskakuje, muszę zgasić i odpalić znowu, żeby to działało. O, tato dzwoni. Dobra, chyba załatwione z tym problemem. Się okazało, że jak dawałem nowe narzędzie, wpisywałem, to myślałem, że kamień. To dał za duży promień skrętu był i wcześniej zawsze się staraliśmy mniej więcej ustawiać, a tutaj jeszcze jak pod górkę jak jechał, miał za długo na maksymalnym skręcie, no i właśnie rozłączało i musiałem zgasić, odpalić, także to chyba to. A jak się będzie powtarzało, to znaczy, że to nie to. Marcin już kończy. Mówi, że tragedia bez tej miękkiej osi, bo tam jest zepsuty ten akumulator gazowy. No ale w serwisie na razie nie mają kiedy serwis przyjechać. I mówią, że jak przyjadą do tego, to od razu w tamtym zrobią. Także zobacz. Widzę, Marcin jedzie tutaj do mnie.
Gdzieś się schował za słupkiem chyba. No. O, widzicie? Rano skończył pryskać, dopryskał też to pszenżyto, co zostawiłem. No, ja dojechałem tu do końca do rogu i teraz będę w drugą stronę jechał, między tymi. A on od między chyba jeszcze raz przyjedzie. No. Muszę przestawić ścieżki. O. Będzie dobrze chyba. Oho, ma coś, kurde, słonecznik, będzie już przyjdzie mi tu, będzie dziubał. Aha, nie słonecznik.
Przyniosłem ci coś.
Kurde.
Jadę z tego pola, bo już mam dość.
Dałem ci kamerkę, ale byś wyzywał zaraz.
A, to dobrze, że nie dałeś. Popatrzcie, musieliśmy odkopać stary sprzęt, żeby to jakoś zrobić. Żeby serce nie bolało. Taka gruda straszna, masakra. Nagrywam może kilka ujęć z wałowania, żeby coś do filmiku może było. Ale tarabani. Tutaj ta poprzeczka to była tragiczna, bo już całe plony, co zwozili, to właśnie tą poprzeczką. I taką drogę sobie tutaj wyjechali, że katastrofa. Piotrek to ruszył gruberem i taką grudę powyciągał. Ale jakoś to rozbiliśmy. Odkopaliśmy starą talerzówę. No ale zrobiła robotę, popatrzcie. No tu już jakoś wygląda, bo naprawdę jakbyście wcześniej zobaczyli, jeszcze tam na samym końcu była trawa. Dużo trawy i taka derni jest, no ale wiecie, no derni się też tak nie rozbije. Ale i tak nie wygląda tak źle. Zaraz wam pokażę. To była nasza pierwsza talerzówka. Silowolf. Popatrzcie, jakie kiedyś naklejki robili, nie? Tyle lat, jak ją malowaliśmy, to zakleiliśmy je i popatrzcie. Tyle lat te naklejki mają i w ogóle się nie chcą odklejać. Już bardziej się wykruszy niż się odklei. A teraz robią takie naklejki, że po pierwszym myciu one już same spływają, nie? A tu zobaczcie. To chyba Kverneland jest, jak się nie mylę. Silowolf. Chociaż nie wiem, ale chyba tak.
No kiedyś robiła robotę, no teraz to wiecie, no za mała jest trochę do tego traktora. Ale i tak jest spoko. Tutaj trochę kopców ponarabiałem, bo ona takie straszne kopce robi, jak się ją, kąt jej się zmieni. I później przestawiłem w sumie, żeby już tylko tak równała. No i nie ma źle. Ta poprzeczka to była katastrofa. Tato jak przyjechał, to się załamał. <laughs> To wiecie, jeszcze przy drodze ludzie jadą, widzą. Nie można tak robić, takiej maniany. No tu Piotrek wcześniej przyjechał z tą naszą nową maszyną, Mandamem. Coś <laughs> próbował porobić, ale nie nadaje się na takie rzeczy. Chcieliśmy to trochę wyrównać i tą grudę może rozbić, ale wały są do tego najlepsze. Stare wały Jacki. Robią robotę. Jutro możemy będziemy siać tą kukurydzę. Tutaj jedyny mankament to jedna strona świateł nam odpadła. W tamtym roku. Za duże drgania chyba miała i to wiecie, no już pordzewiało. Tylko skręcamy w lewo. <laughs> Dobra, idziemy do domu. A w tym New Hollandzie nam się jeszcze zepsuła amortyzacja przedniej osi. I wiecie, tragedia. Tutaj po tej trawie, po tych kępach takie dziury były, że myślałem, że normalnie zejdę z tego traktora. Już mówię do Piotrka, jakby traktor został na polu, a mnie by nie było, to już bym miał dość. Bo tragicznie się nim robi, nie da się nim robić. Już raz był wymieniany ten akumulator, tak? Nie, nie akumulator. Jakoś się to nazywa, ta gruszka na dole, co tam jest. No i co? On pochodził, nie wiem, z 2 miesiące i znowu się to samo zepsuło. I nie ma amortyzacji przedniej osi i się nie da nim jeździć. Jeszcze jak jest na polu w miarę równo, to jest ok, ale tutaj po tych dziurach to kaplica. A zobaczcie, ile tu derni, bo no brzydko to wyglądało, strasznie to wyglądało. Ale teraz zobaczcie. No już jest ok według mnie. Szkoda, że wcześniej, nie wiem, może Piotrek nagrał, jak tutaj wyglądało. To mówię wam. Padaczka. To jest właśnie agencyjne. Według mnie to te pole tak cierpią na tym, że ta agencja tak na rok je daje, bo nikt, wiecie, o nie nie zadba, tylko żeby zasiać, wykosić i nic więcej. U was też pewnie jest takie zjawisko, tak jak tutaj na tej drodze, że wiecie, jest w miarę okej droga, zaczyna się czyjeś pole jakiegoś rolnika, co pług podnosi na drodze i popatrzcie, droga jest w miarę okej, a tu nagle kolejna dziura z jednej i z drugiej strony. Już kij, że te brony podnosi na tej drodze, ale żeby chociaż pług podnosił. To zobaczcie.
Dojeżdża, zaora drogę. No i później się jechać nie da. Tym bardziej, że my mamy zepsutą moc, nie? <laughs> Piotrek to tam może nie poczuje, ale w tym to jest masakra. No i popatrzcie, porane są te drogi, kurde. U nas jest jeszcze problem z drogami, bo jak wywożą drzewo, a deszcz pada, to takie kolejne robią. I nikogo tam później nie obchodzi, że wiecie, że są te dziury. Tutaj w tej miejscowości, co wzięliśmy tą dzierżawę, to jest najwyższy punkt w gminie, stoją wiatraki. Ale jakie tutaj góry mają, masakra. Nie wiem, czy to będzie tak widać. To jeszcze nic. Ta góra to tam nic. Ale straszne tutaj góry mają. I to jeszcze te góry, jak macie pole, kończą się w takim miejscu, że na poprzeczce, wiecie, nie ma jak zawrócić. Bo jest góra i skłon. Najgorzej chyba jak może być. To tutaj hardkorowcy robią, naprawdę. Na takich polach. U nas w Szklarach są góry, ale nie są aż takie, wiecie, duże. I nie masz takich skłonów. Tutaj to jest masakra. Zobaczcie, jaka akcja na koniec dnia. Przyjechał do nas na pokazy z siewnikiem Amazone ośmiorzędowym. Ciągnik Massey Ferguson. Patrzcie, jak śmiga. Z full nawigacją. Robota idzie. Tylko musiałem 80 jechać ponad godzinę czasu. Bo akurat siejemy tutaj u dziadka. No to jest 20 km ponad. Jechałem godzinę czasu <laughs> naszą 80, ale jakoś dojechałem. Myślałem, że ogłuchnę. Muszę na drugi raz na taki wyjazd sobie nauszniki brać, bo bez kitu. No, szybka akcja była. Skończyliśmy uprawiać tam na tej dzierżawie i zaraz dostaliśmy telefon, że właśnie jest możliwość wziąć siewnik na pokazy. No ale jest. Ale mu to idzie. 8 rzędów to naprawdę robi robotę. Szkoda, że jest ciemno. Obyście mogli pooglądać taki fajny zestaw. No tak to trochę nic nie widać. No tu jeszcze raz, dwa i koniec.